I kolejny odcinek z Pasadeny. Drugi dzień, cały czas jeszcze mamy słońce i coraz bardziej ta nadzieja w nas narasta, że może na cały dzień wystarczy. A bardzo dobrze się składa, bo jestem za kierownicą samochodu, który ma pięćset czterdzieści trzy konie mechaniczne i prawie osiemset niutonometrów i to elektryczne. A co za tym idzie, to jest dostępne w każdej chwili i od pierwszego drgnienia i kół, i stopy na pedale gazu. A poza tym, no cóż, jest to Audi A sześć, w tej wersji nazywające się S sześć e-tron, czyli elektryczny, bardzo mocny. I no cóż, niezależnie od tego, jak bardzo firma Audi w Polsce e, odczuwa niechęć do współpracy ze mną, nie wiem do końca z jakich powodów, e, to ja potrafię się przełamać i ocenić po prostu samochód. A ten samochód, ja już nim jeździłem, robi fenomenalne wrażenie. To jest naprawdę genialne auto, które nie próbuje w żaden sposób być super luksusową wanną, kanapą. Jest dokładnie takie w charakterze i w prowadzeniu, jakie powinno być usportowione Audi, duża limuzyna. E, duża. No jest to segment klasy wyższej, E, w którym Audi od bardzo dawna odgrywa cholernie istotną rolę. A teraz, kiedy oferuje w tym segmencie zarówno wyśmienite napędy benzynowe, jak i absolutnie genialne elektryczne, to zaczyna wszystko razem wyglądać naprawdę bardzo ciekawie. Bo ten samochód, którym jadę, już powstał na, w architekturze tak zwanej osiemsetwoltowej, a co za tym idzie, pozwala się ładować, jeśli znajdziemy taką ładowarkę, prądem o mocy dwieście sześćdziesiąt kilowatów. A to oznacza, że skoro mamy sto kilowatogodzin na pokładzie, to jesteśmy w stanie naprawdę bardzo szybko uzupełniać prąd i biorąc wszystko inne pod uwagę, to auto potrafi mieć imponujący zasięg. Okej, nie aż tak imponujący jak Mercedes E Q S, gdzie jak się postaramy, to pokonamy i osiemset kilometrów na jednym ładowaniu. Ale w zupełnie innym stylu niż Mercedes. I ja na przykład zdecydowanie wolałbym jechać w trasę tym niż potężniejszym i e, chowającym w sobie więcej energii Mercedesem. Bo tym się jedzie w ogromnym stopniu tak, jak zawsze było z Audi, czyli niezależnie od wielkości, czujesz się, jakbyś prowadził samochód no, trochę większy niż kompaktowy, bo to jest takie zwarte, takie chętne, takie precyzyjne, jak usportowiony kompakt. No a przecież, powtórzę, osiemset niutonometrów, pięćset czterdzieści trzy konie. Tu jest naprawdę czym. A przy tym nikt nie próbuje udawać, że to nie jest luksusowe auto. Mamy luksusowe zawieszenie, które może być twardsze, może być miększe, jak niektórzy mawiają. I uwaga, to czysto teoretycznie jest całkowicie prawidłowa odmiana, stopniowanie słowa miękki. To, co uwielbiam w samochodach, również wielkich, to jest to, jak je czuję. Mówiąc wprost, pośladkami i palcami na kierownicy. Pośladki w sensie czucie auta tyłkiem, to jest okropne określenie, ale ono jest e, bardzo prawdziwe w tym sensie, że jeżeli samochód nie pozwala kierowcy poprzez plecy, poprzez pośladki wyczuć tego, co się dzieje z kołami, czy po czym jedzie samochód, to mamy do czynienia z zupełnym oderwaniem od rzeczywistości, które, nie oszukujmy się, nie robi dobrze na prowadzenie. Pewnie, jak się ma przejechać, nie wiem, pięćset kilometrów jednym rzutem, to dobrze jest być unoszonym jak na latającym dywanie. Ale wiecie, jak to usypia? To jest doznanie, które jest fajne dla pasażera, ale nie dla kierowcy. Szczególnie jeśli kierowca lubi prowadzić samochód. Tak jak ja. Bo dla mnie po tylu latach, po tylu milionach kilometrów pokonanych, prowadzenie samochodu wciąż jest jedną z największych frajd na świecie. A y, mimo że hasło Freude am Fahren to jest okrzyk bojowy innej marki z Bawarii, to mnie się jednak znakomicie daje skojarzyć z Audi, bo tutaj zawsze mam przyjemność z prowadzenia. To jest wyśmienite auto o nieprawdopodobnych osiągach. W przeciwieństwie do tych Audi, które ostatnio Wam prezentowałem, tych modeli Audi, które Wam ostatnio prezentowałem. Tu nie mam się do czego przyczepić jakościowo. Absolutnie. Wszystko jest takie, jak powinno być, tak zrobione, jak powinno być, a do pełni szczęścia brakuje mi tylko flokowania kieszeni w drzwiach i schowków. Natomiast e, to, jak to auto jeździ, mniam. Mniam to jest właśnie to określenie. I w sumie jest mi wszystko jedno, czy ono jest elektryczne, czy benzynowe. Chociaż oczywiście elektryk ma swoje zalety przy rozlicznych wadach użytkowych, które znamy i nie ma sensu ich powtarzać. A te zalety to jest absolutnie natychmiastowa reakcja na dotknięcie gazu. To jest responsywność na najwyższym poziomie. Z tym, że ja mówię to samo, jeżdżąc każdym elektrykiem, nawet siedemdziesięciokonnym autkiem miejskim. Natomiast tu, no okej, mamy pięćset czterdzieści trzy konie, przynajmniej nominalnie, teoretycznie do dyspozycji. Oczywiście niespecjalnie sobie wyobrażam sytuację, w której e, miałbym to naprawdę wykorzystywać. Ale to jest na zasadzie lepiej mieć i nie potrzebować, niż potrzebować i móc tylko wymyślić sobie, do kogo się modlić.
To jest takie Audi, jakie pamiętam z lat dziewięćdziesiątych, kiedy były samochodami non plus ultra, wyskakującymi grubo powyżej poziomu wyznaczanego przez Mercedesa czy B M W. Problem w tym, że wtedy Mercedes i B M W też wyskakiwały grubo ponad poziom Mercedesa i B M W. Bo lata dziewięćdziesiąte były najcudowniejszą epoką dla samochodów luksusowych, szczególnie niemieckich. No ale pamiętajmy, że wtedy na przykład pojawił się Lexus L S. I wszystko było wyśmienite, wspaniałe i tak dalej. Ale Audi chyba najdłużej utrzymywało poziom. Grubo w lata dwutysięczne. Potem ten poziom dosyć drastycznie spadł. A teraz przynajmniej w przypadku A czy S sześć znów czuję się jak w Audi. I jest mi z tym dobrze. Dziękuję, do widzenia.